Palworld oczywiście mimo tego, że swoje najlepsze czasy ma już tak naprawdę za sobą, tak nadal cieszy się niemałym zainteresowaniem. W grze na Steamie bawi się ponad dwadzieścia tysięcy osób, no i pewnie jak tak sobie wracacie wspomnieniami do tego tytułu, no to kojarzycie całą tę dramę z Pokemonami i tym, że postacie w Palworld wyglądały bardzo podobnie do Pokemonów, niektóre były naprawdę zbliżone. No i właśnie, jak sprawa wygląda teraz, czy coś się w tej kwestii zmieniło? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Oprócz tego pogadamy o kolejnych potencjalnych planach Ubisoftu, dodatku do Elden Ringa, który już teraz dostaje poprawki, tajemniczej funkcji PlayStation, sprzedaży i nowościach w Stellar Blade oraz Forzie Horizon cztery, która znika ze sprzedaży. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, no i zaczynamy. Chyba wszyscy spodziewaliśmy się tego, że Nintendo prędzej czy później pozwie twórców Palworld ze względu na te właśnie liczne podobieństwa. No i pytanie, czy tak się stało? Otóż okazuje się, że nie. A warto dodać, że przecież były pracownik Nintendo nazwał Palworld jawną kopią Pokemonów i wręcz bezczelnym plagiatem. Do tego zespół The Pokémon Company zajmujący się badaniem nadużyć, jeśli chodzi o wykorzystywanie własności intelektualnej, wszczął śledztwo w tej sprawie, no ale od tamtego czasu w zasadzie nic się nie zmieniło, a przynajmniej nieoficjalnie. No i prawda jest taka, że takie śledztwa mogą trwać i trwać, ale akurat w tym przypadku, jeżeli mamy to wszystko tak naprawdę czarno na białym, no to trudno szukać tych dowodów nie wiadomo jak długo. Bardzo ważnym aspektem w tej sprawie są słowa twórcy Palworld, Takuro Mizobe, który stwierdził, że ani Nintendo, ani The Pokémon Company się do niego w tej sprawie nie odezwali, no i nic się tutaj nie zmieniło, więc jest to szczerze mówiąc bardzo ciekawe. No i oczywiście nie da się tutaj ukryć inspiracji Pokémonów, natomiast Palworld wykreowało inny świat, mamy tam oczywiście elementy craftingowe, survival i tak dalej, więc najwyraźniej inspiracja Pokémonami tutaj nie wystarczyła. Dajcie znać, co ty myślicie, no i przede wszystkim kiedy ostatni raz i czy w ogóle graliście w Palworld. Stellar Blade okazało się naprawdę udanym tytułem, gra zebrała dużo dobrych ocen, wiele osób tym tytułem jest naprawdę pozytywnie zaskoczonych, no i już w ogóle biorąc pod uwagę to, jaki ta gra zrobiła szum, jeśli chodzi o PlayStation pięć, jest naprawdę czymś na ten moment przynajmniej wyjątkowym. No i pozostaje też najważniejsze pytanie, a mianowicie to, jak gra się sprzedała. No i okazuje się, że Stellar Blade przebiło już ponad milion sprzedanych egzemplarzy. I jest to szczególnie imponujące, biorąc pod uwagę to, że jest to zupełnie nowe I P, do którego wiele osób było z początku nastawionych sceptycznie, a po premierze nastroje się zmieniły, no i twórcy dowiedli, że zrobili naprawdę kawał dobrej roboty. No i cóż by z tym faktem twórcy mieli zrobić? Oczywiście planują dalszy rozwój gry i mimo tego, że od początku Stellar Blade miał oferować kompletne doświadczenie, czyli mówiąc prościej, nie miało być już wydawanych żadnych dodatków, tak twórcy rozważają je w przyszłości. Wraz z upływem czasu zidentyfikowaliśmy nowe potrzeby i rozwijamy Stellar Blade. Są szanse na przygotowania płatnego D L C dla współpracy z zewnętrznymi partnerami. No raczej w tym roku D L C się już nie ukaże, no ale być może w przyszłym, to wie, dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani. A prawda jest taka, że Stellar Blade naprawdę nakręciło ruch dla Sony, które od jakiegoś czasu, mówiąc wprost, zawodzi, jeśli chodzi o tytuły ekskluzywne i Stellar Blade najwyraźniej troszkę zwiększył statystyki, no i myślę, że jest to dobra motywacja do tego, aby rozwijać I P. Do tego mówi się, że Shift Up, czyli twórcy, rozważają na ten moment port na P C, co prawda nie mogą mówić otwarcie o terminach i tak dalej, no, no ale premiera na P C to kwestia czasu, no i mówi o tym sam zarząd, tylko że ograniczają ich umowy z Sony, według których po prostu nie mogą podawać takich informacji jak data premiery i tym podobne. Poruszono tutaj także temat mikrotransakcji, które specjalnie ograniczono i Shift Up, tworząc tę grę, kierował się tym, aby gracze czuli się jak najbardziej komfortowo, a patrząc na to, co się dzieje obecnie w branży, no to mikrotransakcje były zdecydowanie elementem, który był najbardziej odrażający w ostatnich miesiącach, ale zaznaczono, że będą wprowadzać pewne elementy w formie, którą gracze mają zrozumieć. No i cóż, nigdy nie będę za rozwojem mikrotransakcji w grach, szczególnie takich, które kosztują pełną cenę i za bardzo nie kumam tutaj tego myślenia, w sensie rozumiem, że chcą więcej zarobić, no ale skoro twierdzą, że jest to niekomfortowe, no to jak oni chcą to rozwinąć? Trochę tego nie rozumiem. Co by nie mówić, dodatek do Elden Ringa podzielił społeczność. Niektórzy twierdzą, że D L C jest wyśmienite, inni twierdzą, że jest średnie, natomiast jeszcze inni mówią, że jest zupełnie bez sensu i poziom trudności jest wręcz absurdalny. Oczywiście spór o to będzie pewnie jeszcze trwał i trwał, natomiast twórcy postanowili zareagować i wprowadzili pewne zmiany. Pierwsza połowa poziomów błogosławieństwa, czyli tej nowej mechaniki w D L C, będzie oferowała większe wzmocnienie naszej postaci. I ludzie w dużym stopniu krytykowali właśnie te błogosławieństwa ze względu na to, że według nich nie liczył się rozwój postaci w podstawce i nawet mimo tego, że mieliśmy postać na sto pięćdziesiątym levelu, tak poniekąd zmuszano graczy do stosowania nowych mechanik, no i po prostu nie każdy zgadza się z tym featurem i ja to w zupełności rozumiem. Oczywiście zdarzały się też problemy techniczne w dodatku, takie jak spadki F P S-ów i tutaj mam odpowiedź, bo przy włączaniu dodatku często automatycznie odpalał się ray tracing, gdy wczytywaliśmy starsze save'y, więc po pierwsze warto sprawdzić, czy macie ray tracing włączony, oczywiście jeśli chcecie mieć więcej F P S-ów, no ale będąc jeszcze przy tej mechanice, no to ludzie często zwracają uwagę na to, że wręcz zmusza to do eksploracji oraz przeszukiwania każdego terenu, na co tak naprawdę nie każdy ma ochotę, no ale właśnie wiele osób oczekiwało, że zwiedzanie tego ogromnego, otwartego świata nie będzie wymogiem, no ale prawda jest taka, że bez tego trudno poradzić sobie z tymi bossami. Do tego, co ciekawe, From Software opublikowało specjalny poradnik na Steamie, w którym doradzają, jak przetrwać przygodę w Shadow of the Erdtree, więc jest to naprawdę ciekawe z ich strony. Dajcie znać, jak wam tam w dodatku idzie, no i jak w ogóle go oceniacie po tym tygodniu. Wsteczna kompatybilność na PlayStation pięć sprawdziła się całkiem ok, ale oczywiście można było to zrobić lepiej. Można było wprowadzić więcej aktualizacji dotyczących starszych tytułów, takich jak chociażby Bloodborne, w którym to nadal mamy trzydzieści klatek, no i fajnie by było dostać wreszcie sześćdziesiąt. No ale właśnie, wsteczna kompatybilność obejmuje tylko PlayStation cztery, a co z PlayStation trzy? Okazuje się, że podobno trwają nad tym prace i zaznacza to dwóch bardzo znanych insiderów. Po pierwsze Nick Baker, a po drugie Jeff Grubb, których pewnie kojarzycie. Rzekomo prace nad tą funkcją trwają już od jakiegoś czasu i mogło to zostać ujawnione nawet na początku tego roku i to właśnie wtedy Jeff Grubb miał usłyszeć o tym po raz pierwszy. Zaznacza, że równie dobrze funkcja może nigdy nie doczekać się swojej premiery, no ale skoro są informacje z kilku źródeł, że nad tym pracowali, no to bardzo prawdopodobne jest to, że już niedługo dostaniemy taką funkcję i szczerze mówiąc byłbym tym naprawdę w niebo wzięty, no bo oczywiście PlayStation Plus oferuje niby odpalenie części starszych tytułów na PlayStation pięć, no ale szczerze mi nie uśmiecha się płacenie za tę funkcję. Czasami to rozważałem, no ale zdecydowanie bardziej wolałbym to, aby wprowadzili po prostu wsteczną kompatybilność dla P S trzy.
No i akurat na tym polu Microsoft z Xboxem wygrywają. Forza Horizon cztery to gra, którą wspominam naprawdę dobrze. Spędziłem tam masę godzin, gra wyglądała i nadal wygląda świetnie, działa super i oferowała masę ciekawych samochodów. Niestety gra oficjalnie przestanie być sprzedawana już piętnastego grudnia tego roku. W tym momencie nie możemy już kupić dodatków do gry, a jeżeli chcemy to zrobić, no to musimy zapłacić za Ultimate Edition. Natomiast gra jest teraz na promocji i kosztuje siedemdziesiąt dwa złote właśnie w edycji Ultimate. No i co w ogóle jest powodem tego, że gra zostanie wycofana ze sprzedaży? Oczywiście to, że wygasają licencje na marki samochodów oraz inne porozumienia z partnerami, no i pewnie niektórzy będą tutaj chcieli już to porównywać do The Crew, które jako że oferowało jedynie rozgrywkę sieciową, tak uniemożliwiało grę, ale Forza Horizon cztery nadal będzie możliwa do pobrania, jeśli ją oczywiście kupicie do piętnastego grudnia, no i nadal będzie oferować funkcje sieciowe, więc zdecydowanie na plus. No i szczerze mówiąc, z mojej perspektywy Forza Horizon cztery wypadła lepiej niż piątka i nadal będę skłonny do tej gry wracać, no bo moim zdaniem jest tam naprawdę fajny klimacik nie do podrobienia. W zeszłym tygodniu Ubisoft zaprezentował Beyond Good and Evil w wersji na dwudziestą rocznicę i oczywiście naturalnym było to, że powrócił temat Beyond Good and Evil dwa. Znajduje się w bardzo trudnym stanie deweloperskim, projekt był już restartowany kilka razy, było mnóstwo podejść do zmieniania mechanik, no i wiele osób wręcz skreśliło już ten tytuł, ale wygląda na to, że Ubisoft się nie poddaje, no i Beyond Good and Evil dwa jest w drodze, a studio odpowiedzialne za tworzenie gry napisało oficjalnie na Twitterze: tak, Beyond Good and Evil dwa jest wciąż w fazie rozwoju i nie możemy doczekać się, aż dowiemy się więcej o przyszłości Jade w twentieth Anniversary Edition. No i w tym poście nie ma nie wiadomo czego, jest jedynie potwierdzenie tego, że nie zapomnieli o dwójce, no i nadal tak naprawdę nie mamy żadnej odpowiedzi na to, w jakim stanie znajduje się obecnie gra, na jakim jest to wszystko etapie i czy projekt może został po raz kolejny wznowiony, czy niekoniecznie, no ale wiecie, liczy się to, że nie został wyrzucony do kosza, no i być może więcej dowiemy się po premierze Anniversary Edition, która zaplanowana jest na dwudziestego piątego czerwca. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.